Siemanko wszystkim, dzisiaj będzie krótki vlog. Chciałbym serdecznie podziękować za subskrypcję. Już mam 913, także mam nadzieję, że niedługo dobiję do tego 1000 obserwujących i mój kanał będzie się rozwijał. A dzięki Wam mam więcej pomysłów. Wiem, że lubicie oglądać mnie, także chcę sobie rozszerzyć troszeczkę działalność na YouTubie. Będę kręcił sztuki walki, to co lubicie, ale wchodzą też luźne vlogi. No i oczywiście po nowym roku troszeczkę znowu coś tam będę sobie jeździł. Coś na pewno Wam ciekawego będę wrzucał. Na razie na spokojnie, do grudnia na miejscu, ale postaram Wam się do grudnia jeszcze wrzucić jakieś sztuki walki. A od stycznia już się biorę, także będę ciekawe filmiki wrzucał. No i dzięki Wam mój kanał się rozwija. Dziękuję jeszcze raz za subskrypcję. Chciałbym Was serdecznie pozdrowić. Dzisiaj macie krótkiego vloga. Tak jak widzicie, jeszcze pogoda nie jest zła, także można sobie posiedzieć na ławeczce. <laughs> Troszeczkę podpoczywać, zaczerpnąć świeżego powietrza, dotlenić się. No i mamy weekend. Ja już zaczynam weekend. No i życzę Wam udanego tygodnia. Nie będę przedłużał. Także chciałem podziękować jeszcze raz. I widzimy się za tydzień. Także trzymajcie się, pozdrowionka i zostawcie jakiś komentarz pod filmikiem, co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Pozdrawiam. Na razie.